Brytyjczycy wygrali wojnę z Francuzami, ale to my, Amerykanie, ponieśliśmy jej koszty. Brytyjczycy traktowali nas tak źle, że spowodowało to wybuch niezadowolenia, które szybko rozszerzyło się na wszystkie kolonie. W Bostonie mężczyźni przebrani za Indian wdarli się na brytyjskie statki i wyrzucili do wody ich ładunek herbatę. W całej Ameryce zaczęto rozprawiać o buncie. Mimo kilkakrotnych prób negocjacji nasze życzenia nie zostały wysłuchane. Właśnie ta odmowa zaakceptowania nowego porządku w koloniach była iskrą, która podpaliła zapalnik rewolucji. W ten sposób znalazłem się tutaj, patrząc z dumą, jak moi amerykańscy bracia są gotowi, by zrzucić jarzmo brytyjskiej tyranii. Walczymy o wolność, która jest siłą potężniejszą od wszystkich słów generałów. Będziemy potrzebować tej siły w nadchodzących bitwach. Wiemy, że Brytyjczycy nie wyzbędą się łatwo władzy nad naszym domem. Walka będzie ciężka, ale nagroda bezcenna.
Rozpoczęła się wojna o niepodległość. Ważą się losy Bostonu. Twoi ludzie okopali się na wzgórzu Bunker Hill, a Brytyjczycy przygotowują się do zdecydowanego szturmu. Musisz za wszelką cenę utrzymać wzgórze i odeprzeć brytyjskie wojska. O wyniku bitwy zadecyduje twoja artyleria, która zapewne będzie ważnym celem dla brytyjskiej armii. Wykorzystaj swoje działa roztropnie. Możesz się spodziewać, że Brytyjczycy przypuszczą frontalny szturm na wzgórze, ale uważaj na ataki z flanki, prowadzone za pomocą jazdy i lekkiej piechoty. Wykorzystaj osłonę zapewnianą przez teren i budynki, a Boston na pewno wpadnie w nasze ręce.
Piekło wojny trwa, a członkowie Kongresu Kontynentalnego zebrali się, by podpisać deklarację niepodległości, dokument założycielski naszego wielkiego narodu. Narodu, w którym zasada wolności i równości jest wspierana przez prawo i godnych ludzi. Maszerując do walki, myślę z dumą o moich ludziach i o ich poświęceniu. Wróg ma przewagę liczebną i zaopatrzeniową, ale mimo to nie ustajemy w naszym marszu. To droga, którą musimy pokonać dla naszych rodzin, przekonań, dla naszej wolności. Ta wojna nie będzie lekka. Wielu z nas straci życie, wiele rodzin zostanie rozbitych. Ale taka jest cena niepodległości. Cena walki o słuszną sprawę. Walki o całą ludzkość.